Dobry wieczór Państwu. Chciałem złożyć świąteczne życzenia wszystkim Polakom, Polakom myślącym, którzy nie dają się nabrać na ten teatr, który jesteśmy świadkami, gdzie widać obóz rządzący woli grać rolę ar- arbitra niż uczestniczyć w tym wszystkim, bo jak widać kodowcy P O mają problem z korytem i chcą go koniecznie z powrotem dorwać, a pan Piotr Duda chce wyciągnąć związkowców i innych ludzi na ulicę, tak samo pan Sakiewicz z Gazety Polskiej, która nie do końca chyba jest Polską, no i z innymi środowiskami, które chcą uczestniczyć w jakichś bijatykach ulicznych. No, ustawa dziesięć sześćdziesiąt sześć nie na darmo została dalej w mocy, bo przecież może będzie potrzebna jakaś bratnia pomoc dla rządu w przypadku, kiedy się Polacy będą między sobą bić, a PiS w roli arbitra będzie sobie działał. Sprytny plan ma pan Jarosław Kaczyński, bo tak to dla mnie wygląda. Co tu jeszcze dodać? Chciałem pozdrowić wielu przyjaciół z całej Polski, którzy myślą, jestem tak samo zabiegany jak pan Jarek Bogusławski, który, za którego wzorem, można powiedzieć, też nagrywam ten materiał w samochodzie, bo nie ma kiedy. Cały czas coś trzeba robić, cały czas coś trzeba działać. No cóż, takich czasów doczekaliśmy, że człowiek praktycznie rzecz biorąc, kiedy tylko może, to poświęca swój czas, żeby uświadamiać, oświecać ludzi w tym całej, w tej całej obłudzie rządów, administracji, sądów, a nawet i Kościoła katolickiego, który zachowuje się czasami irracjonalnie, coraz częściej. Choćby na przykład zabierając sutannę księdzu Międlarowi, który głosząc prawdę podobno atakował Kościół. Czyli co? Morał z tego taki, czy wniosek, że lepiej żyć w kłamstwie i obłudzie, niż mówić tak, jak jest. Cyprian Kamil Norwid mówił kiedyś, że kto prawdę mówi, ten niepokój wszczyna. Cóż, te słowa do dzisiaj są aktualne. Chciałbym dodać jeszcze, że widać w Polsce, można powiedzieć, wojna się dalej nie skończyła. Dalej trwa. Jest obóz antypolski, pożytecznych idiotów i Polaków uciemiężonych przez system administracji państwowej, przez układ zamknięty sądów, których nie interesuje tak naprawdę dochodzenie po faktach do prawdy. Oni z góry wiedzą, jaki wyrok ma zapaść, a że młyny sądowe mielą bardzo, ale to bardzo powoli, więc właściwie jak człowiek wejdzie w te tryby, to musi się bardzo uzbroić w cierpliwość, żeby ugrać swoje. Jako ruski agent, bo tak zostałem nazwany przez Gazetę Wyborczą czternastego czerwca, muszę powiedzieć, że, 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 że ze świecą szukać prawników, którzy by się zajęli sprawą. Ale na szczęście się znaleźli tacy, którzy, którzy podjęli się tematu, wzięli rękawice i będą chcieli walczyć o odszkodowanie za utracone dobra osobiste. To nazwanie kogoś ruskim agentem z imienia i nazwiska jest wręcz no, tragiczne jak, jakoś tak. Chciałem powiedzieć, że człowiek się przynajmniej dowiedział, jaka siła jest prasy i kto tą prasą zarządza. Jak poczytał o sobie w prasie światowej, że jest się ruskim agentem i to nie tylko na wschodzie, na Ukrainie, gdzie się rozpisywano o mnie, ale również w niemieckiej prasie, we francuskiej prasie, w austriackiej prasie. Jaki z tego morał i wniosek? Prasa należy do jednego właściciela, który chce kształtować opinię publiczną, żeby miała swój pogląd na te sprawy. Przy okazji chciałem pozdrowić pana pastora Chojeckiego, który się wypowiadał w mojej sprawie, nie znając w ogóle mnie, ani moich poglądów, mojego podejścia do y, całej sprawy, do, do, do tematu, jak myślę o Polsce i czym jest dla mnie Polska.
Można się zastanowić, państwo jest środkiem czy celem? Cóż, proszę Państwa, to jest tragiczne. Zastanawiam się, jak to jest, że w sądach trzeba dochodzić rzeczy, które są oczywiste. Oczywistym bowiem jest, że nie jestem żadnym ruskim agentem, a jednak nie każdy prawnik, nie każda kancelaria chciała się tego podjąć. Mało tego, oni chcą dużo pieniędzy. No cóż ja mogę, jak ja tych pieniędzy właśnie nie posiadam, żeby płacić jakimś drogim kancelariom. Przy okazji chciałem pozdrowić pana mecenasa Hamburę, do którego też pisałem, żeby się nie chciał zająć moją sprawą, ale on jest zbyt zajęty chyba rzeczami i sprawami związanymi z ofiarami tragedii smoleńskiej. Tam jest kasa, tam są ludzie na poziomie, tam są ludzie, którzy zapłacą za działania, aby wyrwać jak największe odszkodowania. Może to i słusznie, bo życie człowieka ciężko ocenić, wycenić. Każdy uważa, że jego życie jest bezcenne, tylko co robią z tym życiem? Co robią z tym życiem ludzie w administracji, w sądach i w innych bezdusznych instytucjach? Jest taka sprawa Tomka, radzę się z tą, z tą sprawą pana Tomka zapoznać, który twierdzi i stawia tezę, że w Polsce, Polska jako kraj jest zagłębiem organów, ponieważ znikają dzieci z domów dziecka, jego córka najprawdopodobniej została sprzedana na pobranie organów, czyli została, można je powiedzieć, brutalnie wypitraszona za odpowiednią kasę, bo przecież czemu nie, jeżeli matka zrzeka się praw rodzicielskich, a ojciec, dowiadując się o córce, chce ją znaleźć, a okazuje się, że niestety ma już paszport i została wywieziona za granicę. To są ważne tematy. A ludzie, dopóki ich coś nie spotka, nie interesują się tym. Można je powiedzieć, że w bloku, gdzie jest całe skupisko ludzi, sąsiedzi nie wiedzą praktycznie nic o sobie. Bo i po co? Kto tam ma jakie problemy, z czym, z kim. Nieważne, co się wie, ważne, co można udowodnić w sądzie.
Prawda, że tak powiem, jest zakrywana. Jest zakrywana coraz bardziej. Ale ludzie na szczęście mają coraz większą świadomość. Można powiedzieć, że jedynym posłem, który, którego ja szanuję, jest pan Liroy Piotr Marzec, który mówi jak jest, że jest to wszystko jedną wielką inscenizacją, jedną wielką szopką, która ma służyć tylko podziałom i walkom o koryto, bo ludziom zwykłym nic się właściwie nie poprawi. Dalej system administracji, system służb, wszelkiego rodzaju działań ma polegać na niszczeniu jednostki, niszczeniu rodzin, niszczeniu człowieka. Można i powiedzieć, że nie dotyczy to tylko Polski, ale to jest już globalny problem. Bo i na koreańskich stronach kiedyś czytałem o tym, i na rosyjskich, na niemieckich. Wszędzie jest ten sam problem. Ludzie myślący, którzy chcą założyć rodzinę, którzy chcą wychować swoje potomstwo, przekazać im pewne tradycje, pewne, pewne, że tak powiem, ciągłość historyczną, są tępieni. Najlepiej rodziny wyrozbijać, skłócić. Skłóconym narodem, skłóconymi ludźmi lepiej się steruje. Można powiedzieć, cały czas dąży się do totalnej kontroli. Jako ciekawostkę powiem, że nawet prokurator mi powiedział, rozmowy są podsłuchiwane. Moje rozmowy były podsłuchiwane od dwa tysiące czternastego roku, od września, tak stwierdził sąd, uzasadniając wtargnięcie do mojej posesji yy, służb, służby A B W, które szukały u mnie broni, materiałów wybuchowych. Ponoć mogę być terrorystą. Jednak nie znaleziono absolutnie nic, bo nie param się takimi rzeczami. Więc, jak to się mówi, strzelili, okazało się, że jest to pudło. Na podstawie rozmów, gdzie człowiek różne rzeczy mówił, na zasadzie jakiejś frustracji, wyładowań, metafor, okazuje się, że metafora może być potraktowana bardzo poważnie. Dlatego radzę każdemu, że jak ma zły dzień i mówi przez telefon, mam tak zły dzień, że chyba sobie w łeb strzelę, niech tak nie mówi. Lepiej niech powie, że idzie się powiesić. Sznurek w obi jest dozwolony. Z obi je można kupić. Są dozwolone, ogólnie dostępne. Za to strzelanie jakiekolwiek jest już kojarzone z posiadaniem broni. Więc to jest taka moja rada dla wszystkich Polaków, dla wszystkich ludzi myślących, że jak mają już o czym roz- rozmawiać, to nigdy w życiu przez telefon. Nigdy w życiu. Spotkać się, wyciągnąć baterię z telefonu, najlepiej je zostawić gdzieś w diabły. Nic nie mieć przy sobie takiego, co by mogło być użyte przeciwko wam. Bo wy sobie możecie luźno rozmawiać o różnych sprawach, a zostanie to potraktowane jako konspiracyjne uderzenie w coś tam. No niestety. Mało tego, komórki mają kamerki, komórki mają możliwość robienia zdjęć od przodu, od tyłu. Im bardziej urządzenia są zaawansowane technologicznie, tym bardziej jesteście kontrolowani. Może dlatego ludzie nie rozumieją tego, że te najnowsze urządzenia są tak bardzo mocno reklamowane. Weź najnowszy telefon w nowym abonamencie za złotóweczkę. No przecież cała reszta to jest wasza prywatność. Nie dziwne więc, że teraz pojawiają się już telefony z brakiem możliwości wyciągnięcia z nich baterii. Bo kto jest świadomy, to takiego telefonu sobie nigdy w życiu nie kupi. No cóż, wszystkiego dobrego na święta, spokoju, ciszy, zastanowienia się, zadumy nad tym, co tak naprawdę się dzieje, dlaczego ludzie wybierają cały czas bandę czworga. Nie dzielmy się na tych, którzy są za czymś. Bądźmy za sobą, bądźmy za człowieczeństwem, bądźmy za tym, żebyśmy byli ludźmi, którzy chcą ze sobą współpracować na zdrowych zasadach, żeby każdy jakoś mógł przeżyć, żeby każdy mógł zarabiać na siebie, kto ma tylko chęć do pracy, a nie żeby był okradany przez urzędasów za to, że chce coś robić. Potem jest sytuacja patologiczna, że jak się nie opłaca pracować, zaczynają się zasiłki, żądania. Idzie to w kierunku nienormalności, bo oni wiedzą lepiej. Znów to jest globalny problem.
Globalny. Także proszę Państwa, jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta. Przytulcie się do siebie, pomyślcie o tym, co, co zaplanować, jak robić. Szukajcie prawdy, szukajcie faktów historycznych. Zobaczcie, co pisał Stanisław Staszic. Zobaczcie, co pisał Bolesław Prus. Zobaczcie, jak to wszystko wyglądało. Posłuchajcie pana doktora Jaśkowskiego, który ma świetny, pro, świetne programy. Świat jest inny. Macie czas, będą święta, można tego posłuchać. Posłuchajcie pana Kudlińskiego, którego miałem przyjemność poznać przez telefon. Posłuchajcie profesora Jaroszyńskiego. Posłuchajcie profesora Wolniewicza. Można się z niektórymi rzeczami spierać albo mieć troszeczkę inne zdanie, ale zastanówcie się głębiej, co oni mają do powiedzenia, co oni chcą zrobić, jaki mają pogląd na ten cały świat, co się dzieje i zadajcie sobie zawsze pytanie, jak się coś dzieje, co jest celem? Co jest celem i po co dana rzecz jest robiona? Kto za tym może stać? Kto będzie beneficjentem danych zdarzeń lub wydarzeń? Kto? To jest ważne. To jest istotą całej sprawy. Nie dajcie się manewrować w kierat totalny. Mamy piękną Polskę, gdzie rano słońce wstaje. Można podziwiać piękne wschody i zachody słońca nad morzem. Można to, to samo robić w górach. Mamy piękne lasy. Mamy też, co ciekawe, piramidy, które są, jak to się mówi, zabronione. To zobaczcie na YouTubie, o których się nie mówi, o pewnych budowlach. My jesteśmy Słowianami, którzy są ludźmi, którzy mieli swoją tradycję, kulturę. Zostało to wszystko zniszczone przez watykańskie nauki, przez Watykan, przez bractwa Ignacego Loyoli, przez różnego rodzaju tajne stowarzyszenia. Zobaczcie, co się dzieje. Zastanówcie się, szukajcie prawdy. Posłuchajcie, jakie są tajemnice zakonu jezuitów. Jezus Chrystus był w porządku. Jest to postać, jest to postać pozytywna, ale scheda jego, jego beneficjenci, to, co wyprawiają z ludźmi, jest po prostu niedopuszczalne. Takie podejście.
Także cieszmy się, Bóg się rodzi, Jezus malusieńki w szopce betlejemskiej. To jest coś pięknego, jest normalna rodzina. Nie dopuśćmy do tego, żeby w przyszłości okazało się, że w szopce są dwie lesbijki albo dwóch gejów, a na sianku leży zaadoptowane dziecko, koło którego stoi urzędnik z teczką. Bo jeszcze trochę, a dojdziemy do takich kuriozów. Jeszcze trochę. Nietolerancja jest bardzo zła w niektórych przypadkach. To, co widać w naszej Europie. Cóż, kondolencje dla kierowcy, dla rodziny kierowcy, który został zamordowany przez islamistę. No cóż, takich czasów dożyliśmy. Za to wszystko odpowiada polityka niemiecka. Wszystkiego dobrego. Zastanówcie się nad tym, co jest celem i co należy zrobić, aby to wszystko zmienić. Dziękuję ślicznie za uwagę.